Siemanko, witam bardzo serdecznie na moim kanale Golf Wulkanowy. W dzisiejszym odcinku po-, zaprezentuję drugą część o komputerze stacjonarnym marki Gigabyte G K osiem N pięćdziesiąt jeden G M F dziewięć. Tym razem jak działa ten komputer stacjonarny systemu Win-, z systemu Windows X P Professional S P Service Pack trzy trzydziestodwubitowy wersji polskiej. Tak, i, wa-, i właśnie w ty-, poprzednim filmiku poka-, pokazywałem tylko, e, tylko to, tylko tą całą obudowę i wszystkie podzespoły i wszystkie te wszystkie funkcje, znaczy wszystkie przyciski, diody, y, napęd, napęd, dysk twardy, stację dyskietek, dy-, płytę główną, ka-, kartę graficzną, wszystko co, był, co jest w tym obudowie. No dobra, to teraz włączamy monitor, głośniki i poczekamy, aż się wszystkie, y, aż monitor wszy-, wykryje wszystkie złącza z tyłu monitora. Dobra, teraz włączamy komputer. Energię. Tutaj mamy dwa gigabajty, procesor A M D Sempron trzy tysiące plus. Tutaj mamy płytę główną, mo-, model płyty głównej Windows X P. No, w tym jest właśnie zainstalowany Windows X P na dysku twardym H D D SATA. Samsung sto sześćdziesiąt gigabajtów. No, system Windows się uruchomił. To nieistotne, to bo to ko-, twój kompu-, bo komputer może być zagrożony, ale tego... O, nie miałem, miałem zamknąć, e, ten dymek, ale otworzę, kliknąłem dymek i się otwierał Centrum Zabezpieczeń Systemu Windows. No to mamy tak. Tutaj mamy teraz, teraz my musi, teraz mu-, wymienia, teraz wymieniam te wszystkie gry, które działają prawidłowo. Tutaj mamy Kangurek Kaoruna dwa Demo, Transmatias Forever, Flatout dwa, Need for Speed trzy, Hot Pursuit, Czeski Raid, Flatout, Maluch Racer trzy, to niestety trochę gorzej działa.
No, to, do, e, trochę, trochę dużo gorzej działa ten, ta gra Maluch Racer trzy, ale za to działa, a, a reszta wszystko działa prawidłowo, na przykład Sami Suricate, dobrze działa Syrenka Racer, Ted Adventure trzy D i Ford Racing dwa. To właśnie te gry zainstalowałem na tym komputerze stacjonarnym. I jeszcze zainstalowałem... Ym, jeszcze mam przeglądarkę internetową Mozilla Firefox wersji pięćdziesiąt dwa. I jeszcze mam, jeszcze mam zainstalowaną y, plik, y, program multimedialny, wideo, plik wi-, program multi-, wideo V L C Media Player. V L C Media Player to jest. Najnowsza, oczywiście najnowsze wersje oczywiście zainstalowałem. Bo pamięć RAM ma tylko dwa gigabajty przecież. Nie pięćset dwanaście megabajtów, tylko dwa gigabajty. No dobra. E, tutaj mamy Active Armo Fire dwa, to, to był taki sterownik z chipseta. Mamy, mamy głośność. Tutaj ma, e, tutaj jest menedżer Realtek H D Audio, czyli sterownik karty dźwiękowej zintegrowanej i ustawienie Nvidia to jest właśnie te, te, to, to jest karta, to jest właśnie karta graficzna Nvidia dedykowana na P C I Express X jeden zero X szesnaście Nvidia GeForce sześć tysięcy sześćset G T. Dobra. To zobaczę mój komputer. O, tutaj mamy dysk lokalny C. Całko-, całkowity rozmiar to sto czterdzieści dziewięć gigabajtów, a jest sto dwadzieścia siedem megabajtów wolnego miejsca. Tutaj mamy stacja dyskietek i jeden napęd na, D-, na D V D, na I D. Zamykamy mój komputer. Klikamy przyciskiem myszy mój komputer, właściwości. A tutaj mamy Windows X P Professional dwa tysiące dwa, Service Pack trzy. A procesor to jest właśnie A M D Sempron trzy tysiące plus, jeden przecinek osiemdziesiąt jeden gigaherca, pamięć RAM dwa gigabajty, D D R czterysta megaherców. Sprzęt, menedżer urządzeń, zobaczmy. Karta graficzna to jest właśnie Nvidia GeForce sześć tysięcy sześćset G T. Karta sieciowa to jest właśnie nic nie podłączona, czyli I E E tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery, ale to mnie, nas nie interesuje. Ale za to jest karta sieciowa na przykład ym, y, la, Ethernet LAN, czyli Nvidia Enforce Networking Controller. Karta dźwiękowa to jest właśnie Realtek High Definition Audio.
Tutaj mamy stację dyskietek i tu mamy stację dysków, to jest właśnie Samsung H D sto sześćdziesiąt jeden H J, to jest właśnie model takie, tego dysku twardego H D D. I tu mamy napęd optyczny T, T S S T, C O R P, C D, D V D W, S, Sz, S H, S sto osiemdziesiąt dwa M. To jest właśnie napęd optyczny na D V D i D. Zamykamy menedżer urządzeń. Zamykamy właściwości systemu. Zobaczmy teraz menedżer zadań. I jak zwykle oczywiście wydajność. A użycie procesora to jest właśnie zero procent, dwa procent są. A pamięć RAM, użycie pamięci RAM to jest właśnie dwieście osiemdziesiąt megabajtów zajęty, zajętego pamięci RAM. Tutaj mamy histo-, historię użycia procesora, a tutaj jest historia użycia pamięci RAM. Dobra. To teraz sprawdźmy, s-, e, zobaczmy jeszcze najpierw. E, tutaj mamy Active Almo Firma Summary, to, to jest, to jest taki antywir-, to jest taki antywirus jakiś, bo to właśnie ze sterownika ka-, sterownika chipsetu. A tutaj mamy Manager Realtek H D Audio. To jest właśnie panel sterowania karty dźwiękowej od Realtek High Definition Audio, Gigabyte Technology. Tutaj mamy środowisko, tu mamy equalizer, karaoke, mixer, tutaj mamy odtwarzaj, nagrywaj. Tu mamy wejście, e, tutaj można wybrać słuchawki, dwukanałowy głośnik, czterokanałowy głośnik, sześciokanałowy głośnik i nawet ośmiokanałowy głośnik nawet. Bo płyta główna obsługuje maksymalnie siedem jeden, jeśli chodzi o kino domowe na przykład. Tutaj mamy panel tylny, czyli niebieskie to jest wejście A U X, zielone to jest wyjście A U X, a różowe to jest wejście na mikrofon, a, a pomarańczowe to jest wyjść, wejść, wyjście na głośniki centralne i subwoofer.
A czarny to jest głośna, wyjście na głośniki tylne, a szary to jest na głośniki boczne. Tu nie żadnych cyfrowych nie ma, ale za to jeszcze jest panel przedni. Tutaj mamy wyj-, wyjście na słuchawki i wejście na mikrofon. Mikrofon nie jest podłączony w ogóle. To nas nie interesuje. Dobra, zamykamy. Teraz zobaczmy panel sterowania Nvidia. No, tutaj mamy panel sterowania Nvidia. Synch-, na, interesuje synchronizacja pionowa, czyli ustawiona użyj ustawienia aplikacji trzy D, ale na szczęście żadnych szarpań obrazu jak gra na przykład Flatout i Flatout dwa w ogóle tego nie ma na, na szczęście. Tutaj mamy podgląd, wyregulowanie ustawień obrazu. A zobaczmy informację o systemie. No. Tutaj mamy y, e, kartę graficzną, produkt. To jest właśnie Nvidia GeForce trzy tysiące sześćset G T. Tu mamy wersja sterownika trzysta siedem dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt trzy, wsparcie Direct, DirectX dziewięć zero C, zegar rdzenia pięćset megaherców, częstotliwość danej pamięci dwa tysiące dwa, dwa, dwa gigaherce, interfejs pamięci sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia osiem bitowy, pamięć sto dwadzieścia osiem megabajtów, G D D R trzy. Tu mamy w S M U BIOS Video pięć czterdzieści trzy zero dwa siedemdziesiąt dwa zero zero. Amiges, Amagisates P C Express X szesnaście. Dobra, zamykamy. Niestety na tym, na tej karcie graficznej, na tym panelu sterowania Nvidia, na tym wersji sterownika niestety nie wi-, nie ma, nie pokazuje się, ile ma wersji cuda, e, ile, ile ma rdzeni cuda. Niestety. Dobra, to na sam koniec zobacz, e, włączmy Firefoxa. Uruchomił się tak szybciutko, włą-, włączamy YouTube. Jak nic nie leci na żadne, żadne wideo, to szybciutko chodzi internet. A jeśli włączony jest jakiś filmik, to niestety za, za wolno chodzi ta przeglądarka. Stra-, strasznie się zawiesza ta przeglądarka. Ta Mozilla Firefox. Przez właśnie procesor i, i, nie, tyl-, i, prze-, i nie tylko przez procesor A M D Sempron trzy tysiące plus, ale także przez ten właśnie system operacyjny Windows X P.
Ma tylko trzy, a system jest trzydziestodwubitowy. Nie jest sześćdziesięcioczterobitowy, tylko trzydziestodwubitowy. Bo Windows X P sześćdziesiąt cztery są niestety są tylko i wyłącznie po angielsku. Nie ma po, po polsku, tylko jest po angielsku. A ten system trzydziestodwubitowy to jest X P Professional, to jest właśnie po polsku. Dobra, włączamy jakoś, e, jakoś, jakiś filmik. E, na przykład z mojego kanału. E, na przykład Flatout. Flatout jeden, na przykład złoty, czyli poziom gold. Taki mam właśnie filmiki na moim kanale, który nagrałem na moim laptopu poprzednim H P EliteBook osiemset czterdzieści G trzy. O, tak, jednak nie, mo-, nie mogę w Entera wciskać, nic nie, bo musiałem kliknąć ten w lupę, czyli wyszuk-, czyli szu-, wyszukaj. Tutaj klikamy. Poczekamy chwilkę, aż się w końcu załaduje, tylko że niestety YouTube strasznie długo się ładuje na tym komputerze stacjonarnym. Niestety. I nie tylko przez procesor, ale przez te właśnie przez ten system operacyjny. Niestety to również także system, system operacyjny Windows X P Professional trzydziestodwubitowy. Niestety. Dobra. E, zrobię przerwę, na, zrobię pauzę w nagryw-. O, jeszcze e, klikamy w tym pełny ekran. Klik, wejdźmy w ustawienia tego filmiku. No i widzicie, zawiesza się. O, klikamy yy, jakość. Jeszcze raz, bo powinien się pojawić Full H D, a nie tylko trzysta sześćdziesiąt p. Chyba coś z YouTube jest nie tak. Dobra, niech tak będzie. Poczekamy, aż się filmik załaduje.
No dobra. Filmik musi uruchomić tak długo, muszę, a ja muszę, a ja w tym czasie zrobię pauzę w nagrywaniu. Widzimy się za chwilę. Dobra. Nie będę tak długo czekał, bo nadal się, nadal się nie chce uruchamiać ten filmik. Nadal się nie chce filmik otworzyć. No dobra, nie mam czasu. Zamykamy y, przeglądarkę internetową. No, zamknęło się. Dobra, a teraz jeszcze pokażę wam, jak, jak działa ten, te filmiki yy, na w programie V L C Media Player. Weźmy pobrane. O, tutaj. To jest właśnie ten filmik, ale, ale nie złoty, tylko brązowy. Pierwszy odcinek te mojego filmiku. No i widzicie? Yy, plik V L C Media Player kom-, na tym komputerze stacjonarnym dobre, dobrze działa na przykład. Wszystko to by działa na przykład, jeśli chodzi o ten, i nie tylko o plik, a program V L C Media Player, ale także wszystkie gry. Oprócz Maluch Lacer trzy oczywiście. Niestety. Dobra. Wyłączamy. No dobra. To na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Wyłączam teraz komputer. Paweł. Trwa Windows. I poczekamy jeszcze na to. No widzicie? To jest właśnie co w tym Windows można bezpiecznie wyłączyć komputer. Dobra, wyłączamy ręcznie komputer. Bo taka płyta główna obsługuje, tak, taka płyta główna właśnie obs-, tak, została wyprodukowana. Gigabyte G K osiem N dziewięć pięć jeden G M F dziewięć Moment going to sleep. Taki właśnie produkowany została płyta główna. Wyłączamy głośniki i monitor. No dobra. To na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się jak fajny odcinek ja o, o moim komputerze stacjonarnym z płytą ProStation dwa tysiące dwa z płytą główną Gigabyte G K osiem N pięćdziesiąt jeden G M F dziewięć z Windowsem X P Professional.
Y, Serwis Pack trzy trzystobitowy trzystobitowy w wersji polskiej na dysku twardym H D D SATA Samsung sto sześćdziesiąt gigabajtów. To wiecie co robić. Dać łapki w górę, a jak nie to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyśmy dalej bieżąco z moim filmikami na moim kanale Golf Wulkanowy. No i co? Ja nie przedłużam czas, spędzę go, spędzę go z rodzina znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa, narka.